Cześć, jadę właśnie do sklepu i pomyślałam sobie, że wezmę kamerę, bo jadę do Lidla, który u nas otworzyli jakiś miesiąc, dwa miesiące temu i jest on bardzo blisko nas, więc korzystamy z tego faktu teraz praktycznie co tydzień i co tydzień jeździmy tam na większe zakupy. No i tak pomyślałam sobie, że może będzie to dla Was ciekawe zobaczyć, ile się tutaj wydaje na jedzenie przy czteroosobowej rodzinie, korzystając z podobnego sklepu, jaki mamy w Polsce. Zresztą ja byłam dość dużą fanką Lidla jeszcze jak mieszkałam w Polsce i bardzo się z tego powodu cieszę, że jest on teraz tak blisko nas. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć taki haul spożywczy, <laughs> którego u mnie na kanale chyba jeszcze nigdy nie było tak oficjalnie, to zapraszam Was serdecznie. Już jesteśmy. Zapomniałam dodać, że właśnie z okazji tego, że ten Lidl tutaj został otworzony, to dostaliśmy do skrzynki kupony rabatowe o wartości dziesięć dolarów. Przy zrobieniu zakupów na pięćdziesiąt dolarów co najmniej dostajemy dziesięć dolarów zniżki. Także opłaca mi się po prostu też tutaj przyjechać. Ale oprócz tego, że mi się opłaca, to ja tak naprawdę bardzo lubię produkty z Lidla z kilku powodów. Po pierwsze, w Ameryce, nie wiem czy wiecie, ale jest duży problem z dostaniem dobrej jakości chleba. I prawda jest taka, że ja już od pewnego czasu taki po prostu piekę w domu. Po drugie, korzystam, tutaj jest taka francuska piekarnia, więc bardzo często też tam kupowałam do tej pory, ale niestety chleby stamtąd są dość drogie i tak na dobrą sprawę, jeżeli chce się znaleźć właśnie taki lepszy chleb, to jest on po prostu droższy. A Lidl ma świetną ofertę, jeżeli chodzi o pieczywo. Podobnie jest z owocami, z warzywami, także no, przyznam szczerze, że spadł mi z nieba ten sklep tutaj, bo byłam do niego bardzo przyzwyczajona w Polsce. Teraz już może tak bardzo do niego nie jestem przyzwyczajona i już tak się kurczowo go nie trzymam, jak pewnie byłoby to w moim pierwszym roku mieszkania tutaj. Ale prawda jest taka, że skoro mamy go tak blisko, to jest naprawdę bardzo przyjemnie tutaj przyjechać i zrobić zakupy. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o właśnie kwoty, które wydaje się w tym sklepie, są one bardzo przybliżone do tych tańszych sklepów, a jakość jedzenia, ja mam wrażenie, że jest trochę lepsza. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest Wasze wrażenie, jeżeli mieszkacie tutaj w Stanach i macie doświadczenia z tym sklepem, to napiszcie w komentarzach koniecznie. No, a ja idę na zakupy. Oczywiście w pełnym umundurowaniu, bo u nas teraz tak na dobrą sprawę jest nakaz chodzenia w maseczkach prawie wszędzie, także w drogę.
We stayed up till the morning, talking till the First light of dawn. Just like that, without no warning. It hit me so hard. Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to
Tutaj mam moją listę i jedziemy.
mess it up again. Yeah, I'm sorry if I crossed the line. What am I supposed to do right now? Baby, I'm falling, falling for you. What I would do for you to love me too. No, I can't hide it no more.
I moje ulubione. Och, pychota.
What I would do for you to love me too. Try to tell what you were thinking, what you might feel for me. And I know that we've been out drinking, so maybe this ain't for real. Oh, I
No i już po zakupach jadę do domu i szczerze powiedziawszy powiem Wam, że bardzo nieswojo się czuję zawsze z kamerą w ręku w sklepach. Także tych ujęć nie ma jakoś za dużo, ale pokażę Wam za to, co kupiłam i opowiem też o tym, co mnie bardzo denerwuje w Lidlu. I z drugiej <laughs> strony jest też w opozycji coś na plus. No dobra, wszystko będę mówić przy rozpakowywaniu zakupów.
for you to love me too. Oh, no, I can't hide it no more. What I would do for you to.
Cześć.
Hania razem ze mną dzisiaj nagrywa, co kupiła mama w sklepie. Co najbardziej lubisz?
Arbuz.
Arbuz. Hania jest maniakiem arbuzów, także arbuzy u nas dość często, często goszczą.
A ja lubię nawet... A co to jest?
No to są twoje krakersy.
A, ja nawet też lubię kakao.
<laughs> E, tak szczerze powiedziawszy, to jest jeden z tych minusów Lidla, o którym chciałam powiedzieć. Jest bardzo mało produktów bezmlecznych, słodkich i niestety tylko krakersy i te drugie krakersy, bo kupiła mama dzisiaj dwie paczki różnych, bo się pokończyło wszystko. <laughs> Będziemy jeść po obiedzie, tak? Ja będę sobie odkładać te rzeczy. Zacznę od tego, że zapłaciłam sto dziewięćdziesiąt dolarów po już po tej obniżce, o której wspominałam, o tym kuponie rabatowym, czyli zakupy kosztowały dwieście dolarów, ja zapłaciłam sto dziewięćdziesiąt, z czego muszę powiedzieć, że trochę jest więcej tych zakupów niż zwykle, bo po prostu dużo rzeczy się pokończyło. Standardowo mniej więcej wychodzą nas zakupy ostatnio W sumie to sto dziewięćdziesiąt, tylko po prostu inne rzeczy, sto dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt to ostatnio było, tydzień wcześniej też było sto sześćdziesiąt, no dlatego te, teraz po prostu jest, są trochę większe zakupy. <laughs> Hania, Hania też lubi kiełbasy <laughs> i szynki, ale właśnie, kolejna rzecz, nie ma szynki ani dobrych parówek w Lidlu, które Hania lubi, więc musimy zawsze trochę uzupełniać jeszcze te zakupy o dodatkowe rzeczy.
A kiedyś było, kiedyś Marysia miała takie zwierzątka i kiedyś ja jadłam.
Mm, i lubiłaś? No to jedziemy z tym światem. Co kupiliśmy? Z owoców, warzyw, truskawki, dwie paczki. Kolejna rzecz, której bardzo, ale to bardzo nie lubię w Lidlu, to fakt, że większość warzyw i owoców pakowana jest w folię. E, I o ile truskawki, maliny i takie rzeczy to w każdym sklepie tutaj są w folii. O, na przykład o tyle i jabłka, załóżmy w Walmarcie, można kupić normalnie bez tego plastiku, a tutaj tego plastiku jest trochę więcej niż, yy, niż w Walmarcie, mam wrażenie. Nie no, na pewno jest więcej, bo popatrzcie, kolejna rzecz, kolendra.
Mamo, pomóż mi.
I tak jak widzicie, ja na przykład posiłkuję się takimi płóciennymi torbami, e, gdzie na przykład właśnie damy, daję pomidory, bo można je kupić faktycznie bez opakowania i awokado, em, ale, ale w Walmarcie tak naprawdę więcej tych produktów jest takich, które mogę wsadzić do tych siatek, więc to jest dla nas zdecydowany minus dla Lidla.
A mamy też, też takie mleko. A wiecie, że, że po prostu mm, mm, lubię najbardziej mm, te słodycze. Ja, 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 ja.
Mamy bazylię, to jest bardzo nietypowy produkt, nie kupuję na co dzień bazylii, ale e, po prostu moja w ogródku jakoś nie chce rosnąć, dlatego e, bazylia jest. Piersi z indyka, dwie paczki. Jeżeli chodzi o mięso, mamy jeszcze wielkiego kurczaka i, e, i, i w sumie to by było na tyle, bo kolejna rzecz, którą jestem ostatnio zafascynowana, to mięso, które mięsem nie jest, czyli Beyond Meat.
Mamy jeszcze takie sztuczki.
To jest e, ala mięso wołowe, ale to jest mięso wegetariańskie, czyli <laughs> mięsa tam nie ma. A smakuje faktycznie jak mięso, także my bardzo często ostatnio kupujemy.
Widzicie? Patrz.
<laughs> Mamy dwie czekolady.
To jest Hani mięso.
Tak. A propos tych czekolad, to są one bardzo tanie, bo kosztują dolara, a są chyba jedne z lepszych tutaj w Stanach, bo większość tutejszych czekolad jest po prostu strasznie słodka. <laughs> Tak nienaturalnie słodka, a te są naprawdę smaczne. Fanka humusu, tak? <laughs> Hania bardzo lubi i to jest faktycznie jeden z produktów, który u nas dobrze się schodzi. <laughs> Śmietana, moje uzależnienie, czyli te, te wafelki, po prostu je bardzo, bardzo lubię, to jest mój smakołyk. Ziemniaki malutkie, bo też mieliśmy jeszcze jedną w domu.
Nawet mamy taką kwiatuszkę pamiętam.
Kolendra.
Kolenda mamy. Mamy na wafle.
<laughs> Co to jest, Hania, wiesz?
Pijank.
Szpinak? <laughs> Nie, to por. Bardzo się cieszę, moje dzieci zaczęły jeść ogórki, więc e, e, ogórki są na pokładzie. Mm, jest też wielkie mleko, bo będzie oczywiście ser.
O, jogurty.
Stefanek też pije mleko, e, więc tych, e, tego jest troszeczkę więcej. Pomidory, mm, będzie sałatka z kalafiorem i pomidorami, więc e, pomidorów też trochę więcej. Banany, e, makaron, muszelki, e, awokado, bo my jesteśmy zjadaczami awokado w tej rodzinie, schodzi jak złoto. Mm.
Mamy taki chleb.
No właśnie, wspominałam, że y, uwielbiam piekarnię lidlowską i są dwa chleby.
Mogę ja spróbować?
Tak, ty możesz też, ale po obiedzie, dobra?
Mama, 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 mama.
E, popatrzcie, co jest w sklepach. Jest polska kiełbasa. Oczywiście nie smakuje jak polska kiełbasa, ale w sumie jest chyba jed-, jednym z y, tych lepszych wyborów, jeżeli chodzi e, o, o kiełbasy tutaj. E, I no, używamy jej na grilla, więc po prostu będzie grill <laughs> w tym tygodniu.
Ja też będę miać grilla.
<laughs> No i co my tutaj mamy jeszcze? Jest faszol, fasolka szparagowa, za którą bardzo tęskniłam, więc cudownie, że jest.
Ja, ja tęskniłam za moją kiełbasą.
Jest. Tak, akurat tej nie jesz. <laughs> To jest pepperoni. E, co my tu jeszcze mamy, Hania? Wiesz, co to jest?
Pomidory.
Papryka.
Papryka, pomidory.
Mhm. Tu mamy, tu mamy rybkę.
Ryba. Ryba.
Mamy też dwa mleka haniowe, bo Hania, e, ty, ty, takie nazywamy właśnie, mleka haniowe, czyli mleka migdałowe, dokładnie, mleko dla Hani, bo Hania jest uczulona na zwykłe, więc ma swoje.
<laughs> Kani.
I no i ja je dodaję do pieczenia, naleśników, e, placków.
Eee, placków.
No właśnie, więc wszystko jest z tym mlekiem.
Zej.
Sera z tego nie da się zrobić właśnie, niestety.
Ale...
Dobra, skończyły się nam płatki, to też tak nie, nie kupuję tak często, to są stefankowe bez cukru, a tutaj dla Hani oczywiście z miodem, tak? Ciekawostka odnośnie orzechów um, nerkowca. Bardzo ciężko jest tutaj znaleźć niesolone orzechy nerkowca i Lidl to jest to miejsce, w którym można je kupić, więc e, jak tylko tam jestem, to zawsze je kupuję. Hania! Jest też oczywiście piwko na pokładzie. Kolejna ciekawostka.
A to jest papryka.
To jest brokuł.
Papryka. Jezu.
Mm, pieczarki. Co my tutaj jeszcze mamy?
Jedzonki.
Rukolę, którą zjadam tylko ja i mąż, bo dzieci nie chcą. E, o tym piwie chciałam powiedzieć, że e, nie sprzedają tutaj zero przecinek pięć litra, tak jak u nas, e, tylko jest zero przecinek trzy?
Zero trzydzieści trzy.
zero przecinek trzy. Także mm, tak się trochę tłumaczę, żebyście nie myśleli, że tak dużo piwa pijemy. <laughs> No dobrze, mamy tutaj jeszcze ulubione Hani malinki i kukurydzę. A, i jeszcze Mm, haniowe, haniowe i stefankowe soczki na wyprawy rowerowe.
Soczki!
Mm, parmezan, bo się akurat skończył, także widzicie, tych produktów takich, których nie używamy na co dzień, jest dość sporo. Masło się skończyło, więc masło też jest. Ser pleśniowy i ricotta. Ricotta to jest nasze odkrycie z mężem. Ostatnio używamy jej codziennie do śniadania. W jajkach tutaj. O jajkach i jogurtach. Jogurty u nas są najdroższe, ale w Polsce też one są drogie, bo Hania ma swoje właśnie bez mleka i one kosztują prawie dolar pięćdziesiąt, dolar trzydzieści chyba dokładnie, więc są bardzo drogie, no i to nam robi zawsze koszta dodatkowe, ale na szczęście Stefan może jeść normalne, <laughs> więc yy, tam oszczędzamy. <laughs> No dobrze, no to to jest nasz haul spożywczy na tydzień, tydzień z hakiem myślę, tak naprawdę. Oliwa. E, I bo się skończyła właśnie oliwa, skończyły się oliwki, więc oliwki z migdałami w środku.
Pieczarki pokazywałaś.
Uwielbiam, e, a rzadko je widuję. Nie wiem, ja mam wrażenie, że tych zakupów jest trochę więcej niż normalnie e, co tydzień, prawda, Oleczku?
Coś w tym stylu.
No, tak mi się wydaje, że troszkę jest ich więcej. Także, no, także tak wyglądał nasz haul spożywczy. Ym, dajcie znać, czy tego typu film w ogóle Wam się podobał. Ja nigdy nie robię hauli, czuję się trochę dziwnie z tą kamerą w sklepie, tak jak już wspominałam. No ale e, myślę, że to może być ciekawostka, ile faktycznie się wydaje w tych Stanach e, przy czteroosobowej rodzinie, gdzie mamy dwójkę malutkich jeszcze dzieci, więc to też jest e, trochę inaczej na pewno niż przy dzieciach większych.
Już prawie kończymy z wami, bo
Bo musimy jeść, nie? Trzeba to zjeść, to co mama kupiła.
trzeba się
I trzeba się bawić, no właśnie, najważniejsze. Dzięki za dzisiaj, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Pa, pa.
Pa, pa.
<laughs>